Cześć kochani, witam Was. Jest pięknie w naturze, w przyrodzie. Jesień nastraja do ciszy. Moglibyśmy jeden odcinek wspólnie zrobić w ciszy, w totalnej ciszy. Uśmiechamy się do siebie i, i jesteśmy w ciszy. Dzisiaj mam taki wewnętrzny przekaz, pragnienie do przekazania Wam, sobie również kilku słów na temat bieżącego życia. Jak to życie się toczy w nas, wokół nas. Bardzo powierzchownie obserwujemy siebie i bardzo powierzchownie obserwujemy to nasze życie wokół nas, ten proces, który biegnie, który ma miejsce. Nasza cywilizacja chce nas zmusić do coraz większego, większego pędu, a to jest najmniej nam potrzebne. Nam potrzebna jest refleksja. Już czas, czas, czas najwyższy. Ponieważ przyszło nam żyć, już to wielokrotnie mówiłem, w fantastycznych czasach, fantastycznych zdarzeniach, które opisuje Stary i Nowy Testament, Święte Księgi. Święte Księgi tych religii, które często krytykujemy. I słusznie. Życie jest procesem, jest sztuką, jest kreacją i ono się toczy. Jeśli rozpoczniemy proces oceny tych zdarzeń poprzez wizję swojego umysłu egotycznego, tracimy pewien nawet minimalny neutralizm w oglądzie. Życie to jest fantastyczny proces. Fantastyczny proces, tylko trzeba się na chwilę zatrzymać. Każdy z nas jest na różnym poziomie świadomości. Każdy z nas jest na swoim osobistym poziomie dostępu do boskości. Ale każdego z nas dotyczą te same zasady, prawidła, reguły kosmosu. Bo jesteśmy istotami z kosmosu. Dwie potężne siły, dwa, dwa potężne kierunki. Jest w nas intencja złośliwego działania. Jest w nas intencja szkodzenia otoczeniu. Jest, jest w nas, pojawia się w nas intencja szkodzenia samemu sobie. A za chwilę pojawia się refleksja, że pragniemy kochać. Pojawia się refleksja, że pragnę być lepszym. Dwie siły. Negatyw i dobro. Proces rozwoju człowieczeństwa, każdego z nas, w każdym z nas, to jest ciągła konfrontacja dobra ze złem. We mnie i wokół mnie. Niezależnie od tego, na jakim poziomie świadomości jestem. Kochani, programy, projekty negatywne, złe, złośliwe, one wchodzą w nas, wciskają się w naszej cywilizacji, w nas, bez pytania. Z drugiej strony jest prawda. Prawda ma wielką moc i z natury swego prawa w kosmosie nie walczy. Prawda jest cicha. Prawda jest spokojna. Jeśli pragniesz zaprząc siły radości, siły prawdy w swoim życiu do siebie, dla siebie, to musisz o to poprosić. Religie mówią, że prosimy aniołów, archaniołów, wyższe hierarchie, awatarów. Negatywne projekty, programy wchodzą w nas bez zaproszenia. Te projekty, te negatywne świadomości mają świadomość swojego fałszu i swojej słabości. Na tyle są mocne, na ile my udzielamy im uwagi. I tylko tak mogą przeżyć i funkcjonować, jeśli wcisną się, będą się wciskać głębiej i głębiej, ciągle i ciągle i będą przywoływać naszą uwagę. Rozwój duchowy, świadome wzrastanie i podnoszenie swojej świadomości to nie jest żadna filozofia. Niczego nie powiem wam, czego nie przeżyłem, czego nie doświadczyłem. Siły światłości, siły prawdy Siły miłości są tak potężne, one są potężne, one w swej świadomości, że w ostatecznym rozrachunku one zwyciężają i zwyciężą. Ale są w ciszy, są w spokoju, są w harmonii. Trzeba je poprosić. Dlatego tak ważne jest i przez religię, i poza religiami, tak ważna jest nasza prośba, nasze pragnienie. Prosimy o wsparcie w procesach. Z drugiej strony, proszę Was, jeśli tkwi, macie ciężar, wielki ciężar na sercu lub gdzieś tam w głębi czujecie to, jest Wam ciężko, trzeba i w ogóle w życiu trzeba nauczyć się i praktykować, że tak jak przywołuję swoją wolną wolą o pomoc siły świadomości boskiej, tak z drugiej strony również powiadam, nie wyrażam zgody na dostęp do mnie, do mojego umysłu, do mojego serca, do mojej istoty. Nie wyrażam zgody na negatywne programy. Nie wyrażam zgody. Już przyszedł najwyższy czas, aby świadomie, coraz bardziej i głębiej i głębiej zablokować dostęp do każdego z nas wszelkich negatywnych programów, które nas chcą i pragną wgnieść, jak to się mówi, w glebę. Nie wyrażam zgody. Nie wyrażam zgody na dostęp takich programów, takich projekcji we mnie. Ale z drugiej strony proszę siły światła, radości, siły miłości, siły kosmosu, najwyższego Kreatora o wsparcie w moim procesie podnoszenia mojej świadomości, w moim procesie życia. Zobaczycie, ujrzycie, odczujecie, jak szybko następują takie zmiany. Życie jest mentalne. Życie kreuje się w naszych umysłach i w naszych sercach.